Witajcie. Dzisiaj nagrywam takie małe Q and A, ponieważ trochę się pytań nazbierało. E, nagrywam to z pracy, no, ponieważ no, mam chwilę czasu akurat i wiadomo jak to jest, no, obowiązki, obowiązki w domu, jak się jest, no ciężko cokolwiek nagrać, no tutaj akurat w tym momencie zatrzymałem się na pauzę, więc możemy zacząć. Napisałem sobie pytania na karteczce. Większość pytań jest od użytkownika Wujek Damian. Pozdrawiam Ciebie z tego miejsca bardzo serdecznie. Yy, I zachęcam, oglądajcie do końca, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Bardzo lubię komentarze, zapytania. Staram się na wszystkie odpowiedzieć, jak tylko oczywiście mogę. A jeżeli nie, to nagrywam coś takiego jak teraz, bądź yy, odpowiadam czasami poprzez film wideo. Dobrze, zaczynajmy. Pierwsze pytanie. Od, zacznę od pytania, które jest związane w, z moją pracą, nie? W obecnym miejscu, w którym się znajduję. Pytanie u użytkownika Wujek Damian. Jeździsz prywatnie, jakie trasy mam, czy, <clears throat> czy jeżdżę u kogoś, czy jakie mam trasy i jaki system? Otóż tak, jeżdżę u kogoś, to nie jest moja prywatna ciężarówka, jeżdżę w firmie transportowej. Kiedyś chciałem sobie założyć własną firmę transportową, kiedyś takie miałem marzenie, założenie, ale całe szczęście, <laughs> szczęście, nieszczęście, ale po prostu no zmądrzałem, może tak, i chcę więcej spokoju, mam teraz więcej spokoju, nie gonię tak za groszem jak wcześniej, życie mam w miarę ustabilizowane, więc mnie jest to potrzebne. A dobrze zarabiam, pracuję w dobrej firmie, więc nie narzekam. A czy jakie trasy robię i jaki system? Otóż teraz robię poniedziałek, piątek w trasie. Taki mam system. Poniedziałek, piątek i jeżdżę tylko i wyłącznie po kraju. Tylko i wyłącznie po kraju. Wcześniej była międzynarodówka, ale to w innej firmie. No to były różne systemy. Byłem trzy na jeden, miałem cztery na jeden, przeróżne, nie? Dwa, dwa tygodnie na dwa dni w domu. Bardzo różne systemy, ale teraz powiedziałem nie. I jeżdżę tylko poniedziałek, piątek po kraju. Kolejne pytanie. Czy jakieś piaskowanie i malowanie ramy w trzy pięć trzy lub w jeden trzy, albo w tym i w tym? Eee, cóż mogę wam powiedzieć? Na pewno mam to w planach. Na pewno mam to w planach, lecz nie jest to, mm, nie jest to, nie są to szybkie plany, tak? Jak na razie trzy pięć trzy zielony jest zakonserwowany.
Zrobiłem konserwację. jeden trzy jeszcze nie. Cóż, stan ramy w trzy pięć trzy i w jeden trzy, no jeden trzy mieliście na filmiku. W trzy pięć trzy jest podobnie, tak? Fakt, że przydałoby się to zrobić solidnie, tak jak należy, ale jeszcze nie teraz. To jest jeszcze nie ten czas. Mam go po prostu mało, tego czasu mam po prostu mało, ale będę się starał coś myśleć na pewno i za jakiś tam czas mam zamiar powoli do tego się zabierać. Ile pali jeden trzy? jeden trzy, powiem wam szczerze, pali w granicach sześciu do siedmiu litrów benzyny. Nie mam go na gaz, więc tak mi wychodzi. A po mieście nie sprawdzałem, bo nie jeżdżę w mieście. Mieszkam na wsi, więc ciężko mi to powiedzieć. Tak naprawdę. No musiałbym to sprawdzać, ale też nie za bardzo mam jak. No jak wjedziesz na chwilę do miasta, no to, to spalanie ci się nie podniesie aż tak drastycznie, nie? No nic. Może kiedyś mi się uda to sprawdzić. Eee, następne pytanie. Czy kolekcjonuję Wartburgi? Otóż no, miałem ich sporo. Sprzedawałem. Teraz to by była fajna, spora kolekcja, bo miałbym, już wam powiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, liczę w myślach, e, sześć, koło siedmiu, ośmiu Wartburgów, jeżeli bym nie sprzedawał. Plus do tego e, trzy Trabanty, mm, dwie M Z-ki Tropic, e, tak, i Jawa trzysta pięćdziesiąt T S, C Z trzysta pięćdziesiąt, e, no i chyba w sumie to tyle. A i Syrena sto pięć. To by było, gdybym nie sprzedawał, ale niestety błędy młodości, zamiast to trzymać, bo mam gdzie, to sprzedawałem, no niestety. Można powiedzieć błędy młodości i proza życia. Na to wpłynęła. E, dobrze. E, teraz tak. Czy będę zakładał gaz do jeden trzy? No powiem szczerze, że nie mam tego w planach. Zakładania gazu do jeden trzy. Hmm, to chociaż kto wie, no ale nie, na razie, na razie odpuściłem, powiedziałem, że nie będę, będę jeździł na benzynie. Nie, nie jest to spalanie aż tak straszne, tej benzyny jest tak strasznie duże, żebym musiał już natychmiast zakładać do niego gaz. Z tego miejsca już odpowiem na kolejne pytanie, czy będę go użytkował w zimie. Tak, mam zamiar go użytkować w zimie, tylko że bierzcie poprawkę na to, że moje użytkowanie jest, można powiedzieć, weekendowe, tak? Bo większość czasu spędzam tu, w kabinie, w pracy, w ciężarówce.
I jak przyjeżdżam do domu na piątek po południu, sobota, niedziela, no to, no to tylko w te dni może, mogę go użytkować. Ale nie mówię, że nie trafi się potrzeba jechać gdzieś, bo non-stop mi się nawarstwiają jakieś sprawy do ogarnięcia, które załatwiam, jeżdżę, ogarniam, więc na pewno będzie też zimowa jazda bez półśrodków. Dobrze, lećmy dalej. Eee, rozrząd. Czy będę wymieniał sam? Eee, czy oddam do mechanika? Mm, uszczelkę pokrywy zaworów, czy będę wymieniał sam i tak dalej. Powiem Wam tak. W rozrząd oczywiście w jeden trzy. Powiem tak. Mm, nie robiłem tego nigdy i trochę się tego obawiam. Ale z drugiej strony, takie, takie druga strona medalu jest, że kusi mnie, strasznie mnie kusi spróbować. Bo to jest prosty silnik, nie? Strasznie mnie kusi spróbować to zrobić samemu, nie? Uszczelkę pokrywy zaworów to bezproblemowo, ale co do tutaj paska rozrządu, to jest tak pół na pół, nie? Jeszcze nie jestem do, do końca taki pewny siebie, że tak zrobię to, spróbuję i zobaczymy. Czas pokaże, będę się nad tym zastanawiał. Jak na razie to jest odpowiedź, jest jak jest. No i co? Widziałem, że tam też było spore zainteresowanie pod filmem z czerwonym trzy pięć trzy kombi. Tak, to jest belgijski egzemplarz. Nie ma niestety czego? Nie ma niestety oleomatika, czyli całego systemu zasilającego silnik w olej, bo w nim fabrycznie nie robiło się mieszanki, tylko po prostu wlewało się czystą benzynę do zbiornika, a olej do zbiorniczka pod maską. I był mieszalnik to również pod maską, który dozował olej do gaźnika. E, niestety tego systemu nie ma, jest to trudno dostępna rzecz, ale już ją namierzyłem, żeby samochód był kompletny, oryginalny. Ale on posiada też wiele różnych innych takich smaczków, typowo dla wersji belgijskiej. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę wam go nagrać w pełnej okazałości, bo to było wtedy na szybko nagrywane, bo nie pokazałem jeszcze wielu, wielu innych takich e, smaczków dla tego modelu, dla tej wersji, która szła na rynek belgijski. Więc jeżeli będziecie, będziecie chcieli, dajcie mi znać w komentarzach. Ja bardzo chętnie nagram. E, no i cóż, zadawajcie pytania, komentujcie, bo ja to bardzo lubię. Ważne, że jest zainteresowanie, że jesteście tym zainteresowani. Dodaje to pewnego rodzaju Takiego powera do nagrywania, nie? No i cóż, i, i, i powiem wam, że chcę jeszcze spróbować, no bo teraz y, pogody są jakie są, znaczy, że szybko się robi ciemno. No a ja chciałbym jeszcze spróbować wam zrobić prezentację jednego pojazdu. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie będę zdradzał, jeżeli uda mi się to nagrać tak, żeby było za dnia, żeby ładnie było widać, to wleci w tym tygodniu. Jeżeli nie, będę się starał w przyszłym bądź w kolejnym. Także na pewno to dostaniecie tą prezentację. I cóż, z tego miejsca serdecznie Was pozdrawiam i trzymajcie się, moi drodzy, oglądajcie i powodzonka. Na razie, do następnego. Cześć!